No, ty zaraz sam nie grał w C S a.
Dawajcie, dawajcie.
Tak?
No, no bo oni wiedzą.
Jest!
A bo
O kurwa.
Nie, nie, nie!
<laughs>
Ja pierd...
Pół milisekundy!
Ale wyczuł.
To jest gra, taka gra.
Gniazdem.
Dobijają mnie.
O, mało dał.
ja bym z gali spróbował wyjść, jak mamy galę.
No dobrze, już zabili.
Drugą króci, drugą króci.
Kuci, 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 no. Ale zawał dostałem.
O!
Ładnie.
Ja takie.
Chodź, wskakuj na głowę, wjeżdżamy tam kurwa na niego.
No dawajcie.
Na, na szóstce naszej. Na naszej szóstce.
O kur... <laughs>
Kurde!
W krótkiej.
Krótko jeszcze.
Knut это типа... Привет, Пашенька. Грифом, с грифом, сейчас будет десять приседаний, да. Сейчас, сек, я просто не знаю, что это. Don't write bad words.
Tak, tak są gaj. Konik pod wpływem temperatury zmienia kolor. Jak ja mu powiedziałem, żeby wydupcał, to on się cały czerwony zrobił. Faktycznie. Faktycznie zdenerwował się. Było tak, no. Zmienił na czerwony i wtedy atak zaczął. Nie widziałem jeszcze czerwonego konika polnego. Mm. Mm. Gdzie?
Stary.
Widziałeś go.
<laughs>
<laughs> Tak, jakby skoczyć się zwróciłem.
Odwróciłem się od niego.
Um, ja już go stuknął mi w tej się odwróciłem.
Dobra, zagrajmy eko.
To by kocha? Chodźcie.
Elkę chyba słyszałeś, Mati.
Nad krótką.
Dawaj. Dawaj go.
EJ! Nad krótką jeszcze jeden.
<laughs>
<laughs> W kleszcze mnie wzięli. Tak, tak. Nie, to był konik polny. Nie wiem, tam na Dolnych Młynów strasznie dużo jest koników polnych. I jeden chciał do, ta do tatara mi chciał wejść. Ja mówię, idź mi stąd. A on mówi do mnie, idź mi stąd? Mówi, do mnie? Nie do mnie tak, nie do mnie. Ja mu już walę sierpa, ale on tak jakoś pod nim przeskoczył. Usiadł mi na, na tym i upierdol. No. No kuźma, już będę wracał. A kur...
Kto gra?
Tąpnięty
Ago kontra
A go...
od dartu najechałem sobie krzesłem znowu.
Sprout o, O S L Pro Series.
Tak.
No.
Patrzę kuchnię. Dobra, kuchnia wysmokowana.
Git, git, git.
Oj, ale biało dostałem.
Proszę mam. To od nas chyba.
Ja galę zamykam, galę, galę zamykam.
No, od nas na pewno.
Kary nie ma.
Nie będę chować.
Dobra runda, podobała mi się.
Tak.
Palące.
Aj. Leży. Ale, ale, o! Oj! A ten drugi gdzieś pałac, pewnie rampa.
Jeszcze sprawdzam pałac, możesz rampę iść.
Albo cyty, albo cytę. No cytę był, cytę.
Co to?
Okej. Flashował C T głęboko. Jest za śmietnikiem gdzieś.
Mhm.
Znaczy śmietnik albo przeszedł na trak.
Przeszedł na... Może mieć kije na bananie, jak zmienił pozycję.
Mhm, mhm. Dobra, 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 coraz kminę. A! Jezus, jak się przestraszyłem! piętnaście miał! Nie możemy takich przegrywać. Mogliśmy sobie to odbić razem, mogliście poczekać na mnie, jak ja szedłem od tego. Do okna wskakuje.
Chcesz, chcesz, chcesz flash mid?
Przestań mnie i mojego Tomka prześladować!
Chcesz flash mid?
Tak.
Leci.
A co?
No on dojechał sandwich.
Dwóch obi.
Kabina.
Dwóch krótka. Leży krótka jeden.
Obici, obici są.
Nice.
Nice.
Po skaucie jeszcze jeden, dwóch za piątką.
Nice. Poczekaj chwilę.
Ale ja...
Ej, ostatni raczej obity, ale ręki sobie nie damy
Przy piątce był.
Wiesz, ja obiegam dalki.
ten. Ale to jakiegoś tego, miksa chyba. Takiego face, to nie pamiętam kiedy ostatnio.
Co za fiut. Znak fiut. Co on wrzuca w ogóle ten chłop? Nie mogę. Niedobrze mi się zrobiło. Nie. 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 Nie widziałem, nie widziałem tej akcji, tak.
Mateusz, dzisiaj tą Alizę, dzisiaj tą Alizę w twoim wykonaniu będę na streamie zawsze na intro puszczał.
Nie wyrażam zgody na to, zgłaszam od razu.
A od razu na intro będzie wjeżdżać sobie stream na start intro wyjście.
Zgłaszam, zgłaszam, pana masz.
Nie interesuje mnie to.
No to do sądu sprawę.
Moda zabrałeś, moda zabrałeś będzie zawsze już.
Jeden góra.
Nie interesuje mnie to, cześć.
Jeszcze B.
Zdra zdrajca jesteś.
Sprzedałeś mnie! Jesteście sprzedawczyki! Z Tomkiem, rękę sobie podajcie.
Tam dojechali nam C T prawo. O, o.
Co ty gadasz, że tak to zrobił?
Grzyby!
Nie no, no taka jestem.
Grzyby!
<laughs>
Grzyby!
Jeszcze heada dał ty.
I co masz normalnie?
Grzyby!
Lol.
Mhm.
Zaprosiłem.
To zawsze dziękuję, Patka.
Powiedz coś.
Dzień dobry, testuję nowy mikrofon. Jak się macie?
O. Dobrze, może być już. Miałem się bawić to.
A jaki masz mikrofon?
Rode N T.
A nie możesz tego słuchawkowego używać?
Nie, a czemu? Źle mi słychać? Czy za czuły jest?
Słabo cię słychać, no.
Serio słabo?
No ja cię mam plus dziesięć i cię ledwo słyszę. A gdzie go trzymasz?
Kur... W dupie.
Dlatego tak czeszczy.
Twojej.
Skąd mi muchy się wzięły? Ja nie otwierałem
Halo.
Możesz, możesz sobie Tomek tego kupić.
okna.
Mm, jak to się nazywa? To jest Samson.
Samsung.
Samson, jakiś y, taki, to jest taka mała popierdółka i to możesz sobie, wiesz, no, na monitor nawet, wiesz, powiesić.
No. Serio?
Kup se Tesco za pięć złotych i tak chujowy głos masz, nie da się słuchać ciebie.
I to jest dobry mikrofon.
No, a ty pierdzisz codziennie na streamie.
A, to prawda.
Tobie na łeb.
O, Samson, Samson Go Mic. O. O, jak ktoś poleciał.
Te knuty mnie próbują zrzucić, chcą mnie zniszczyć.
Dobra, stoję na pomarańczy.
Dobrze, boś dzban.
Ja na wiśni, ja na wiśni.
Stoję na arbuzie, ja na arbuzie.
Ja na wiśnia.
Ja na wiśnia, na jabłko.
A tu obok mnie jest jabłko, jabłko obok mnie.
To na jabłko idź.
Bokser... Ej, jabłko się zmieniło.
Gdzie?
Gdzie, kto na wiśni
Nie wiem.
Winogron tutaj, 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 u mnie
stał?
Kto stał?
winogron, u mnie winogron.
Tego, tu, tego, Mateusz nie zdąży.
<laughs> Jak się na górę wszyscy.
<laughs>
<laughs>
Ej, dobra, musimy popracować nad taktyką. Powiem da...
Banan.
U mnie, u mnie, u mnie.
Kto to?
Kurwa, gdzie jest banan?
Hodi dogu, na hodi dogu, na hodi dogu.
Ja...
No, no co jest?
O, to Mateusz spadł, tak.
Ale to ty mnie wywaliłeś?
Nie, Mati, ja ciebie nigdy bym nie oszukał.
Ty złamasz się zwykły, frajerski.
Ej, widzisz? Widzisz, co on mówi?
No zrzucił mnie, wskoczył na mnie i mnie wywaliło. <laughs> No stałem sobie już. Jeszcze się trzymałem kogoś. Mariano Diaz mówi, że to mnie wypchnął. Dajcie mi nagranie z tego.
Nie. Nie, nie dawajcie mu.
Tomku, jeśli mnie zrzuciłeś, to jest już, to ja w Facebooka wchodzę, już się loguję.
Nie, Mati.
Spraw...
Co tam robisz na Facebooku?
No jak, usuwam cię, jeśli mnie zrzuciłeś, zabiłeś mnie.
A ja skakałem swoje.
Tomek Richter.
Hopsi daisy.
Zablokuj? Nie wiem, może najpierw usunę.
Nie chcesz tego robić.
Czerwoni jesteśmy.
Mamy go, dwójkę.
Mamy go, tak. Trzymaj go, trzymaj go, nie przeskoczy.
<laughs> Patrz, patrz to! <laughs> Babcie tego ptaka.
W majtkach nic nie masz, że musisz mnie łapać?
No a ty w mózgu nic nie masz, to to.
Odezwał się ten, co ma dużo w głowie, ale...
Jezu!
Wodogłowiak.
Więcej oleju od ciebie.
No. Rzebakowego chyba.
A ty kaliskiego.
Haha, Tomek wodogłowie!
<laughs>
<laughs>
Śmieszne to?
Zaśmiałem się.
A Pago się zesrał.
Znowu głodny jesteś?
Ja mam sobie kółko.
Jestem debile jakieś mnie atakują. Nie, biegam, wyjem też mam.
Nie, tak było dobrze i tak tak zjebo, no.
Bo jesteś debil.
O.
Uważajcie, bo jeden ma snajpę, spoko?
Spoko.
Spoko.
Ej, nie było mnie parę dni, a tu tyle nowych bindów. Ja dupia. Tomuś, dobrze.
A
To, to nie był bind.
Jak nie był bind?
No to Janusz gadał.
No.
Spoko?
Spoko.
Spoko.
No spoko, widziałeś. To nie ja.
Janek, pozdrów kobietę tam.
Pozdrowienia do więzienia.
O kurde.
Ej, no jakiś debil mi do...
Nie, no.
Nie, kto to był?
Mnie też, mnie też. Mateusz, w sobie nadzieja tylko i wyłącznie, wiesz?
Mhm.
No. Liczę jeszcze, że ktoś nie przeskoczy.
Nie, ten sportowiec, no.
Mm, blisko było, ale się z...
Ciężko jest to wygrać, naprawdę.
Trzeba próbować. W sumie, nie? Z takim podejściem to nic by się nie zrobiło. Znaczy w takim korytarzu, no tak, no ale oni z góry lecą.
O, Tomek! Niedobrze.
Mateusz.
Nie!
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 Ej! Czytałem czat! Czytałem czat! Ej! Wstawaj! Co jest?
<laughs> Jaki plan! Nie wytrzymam.